Jak się sprawdza się cheatera? Już wam pokazuję. Akurat jest noc i tak za bardzo nie mogłem mówić. Już wam pokazuję. Idziemy w Doomsdaya. I jak sprawdzić kogoś, czy ktoś ma Doomsdaya? Właśnie odpalimy Doomsdaya, bo mam odpalonego Minecrafta, tylko nie widać. I sobie tutaj już jest zainstalowane. I przepraszam za jakość. Wychodzimy. Wchodzimy w proces hakera. Klikamy, piszemy Java W. Java W, Java W. Dobra, usuwam to. I piszę Java W. To na dole, na samym dole. Włączamy Strix, dajemy 4, 4. Włączamy 4 i wszystko zaznaczamy. Jeśli to się teraz się ładuje. Dobra, ładuje się. Jak już się załaduje, dajemy filtr i to drugie. I piszemy ten kod. Taki kod mamy w komentarzu. I na ekranie teraz. I to, co też pokazuję, to ktoś ma cheat Doomsdaya. To już na tyle, na razie.